Jeżeli uważaliście, że Mars jest najlepszym przykładem suchego i wrogiego świata, powinniście teraz uważnie słuchać. Łazik Curiosity, należący do NASA, odkrył na czerwonej planecie serię sensacyjnych cząsteczek, które mogą mieć pochodzenie biologiczne. Ale co dokładnie znalazł Curiosity i dlaczego proste węglowodory mogą zrewolucjonizować nasze rozumienie życia pozaziemskiego? Zostańcie z nami do końca, aby dowiedzieć się, czy naprawdę natrafiliśmy na pierwsze dowody życia na Marsie. To pytanie jest tak stare jak sama ludzkość. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Czy przy tysiącach ciał niebieskich w przestrzeni kosmicznej możliwe jest, że Ziemia jest jedyną planetą, na której powstało życie? Aby odpowiedzieć na to pytanie, techniczne cuda takie jak teleskop Jamesa Webba kierują swoje oczy na odległe światy w poszukiwaniu potencjalnych biosygnałów w atmosferach egzoplanet. Ale kto wie, może w końcu nie będzie konieczne kierowanie naszego ciekawskiego wzroku w przestrzeń kosmiczną oddaloną o niezliczone lata świetlne. A co jeśli nasi pozaziemscy współcześni drzemali tuż pod naszym nosem przez cały czas? Jeżeli istnieje w naszym sąsiedztwie planetarne ciało niebieskie, które podejrzewa się o skrywanie przełomowej tajemnicy, to jest to Mars. I nie mamy tu na myśli dziwacznych spekulacji na temat ukrytej cywilizacji marsjańskiej, ale niezwykłe informacje, które od dłuższego czasu dostarcza nam łazik Curiosity. W szczegółach marsjańskie laboratorium na kołach, które jest wielkości małego samochodu i waży około dziewięćset kilogramów, znajduje się na naszej czerwonej sąsiedniej planecie od dwa tysiące dwunastego, aby badać jej geologię i klimat. W dwa tysiące osiemnastym Curiosity dokonał decydującego przełomu. W końcu dostarczył długo oczekiwany dowód, że skały marsjańskie zawierają różne związki organiczne, a tym samym cząsteczki, które odgrywają fundamentalną rolę w rozwoju życia. W czterech miejscach krateru Gale pokładowe laboratorium chemiczne Curiosity wykryło w próbkach pierścieniowe i łańcuchowe związki węglowodorowe i organiczne związki siarki. Jednak temu spektakularnemu odkryciu towarzyszyło również duże ale. Niestety nie możemy z całkowitą pewnością stwierdzić, czy te cząsteczki organiczne są rzeczywiście pochodzenia biologicznego. Prawdą jest, że niektóre cząsteczki wykryte na Marsie są typowo wytwarzane przez organizmy żyjące na Ziemi, a ich wartości izotopowe mogą również wskazywać na pochodzenie biologiczne. Ale jednocześnie znamy również procesy abiotyczne powstawania takich cząsteczek, które nie wymagają udziału organizmów. Tak więc namacalny dowód na istnienie dawnego życia na Marsie nie został jeszcze znaleziony.
Co Curiosity znalazł na Marsie? Teraz jednak Curiosity dokonał kolejnego sensacyjnego odkrycia na Marsie, które natychmiast trafiło na pierwsze strony gazet astronomicznych. Dokładniej rzecz biorąc, odkrycie to ujawniło się w czasie analizy próbek gliny pobranych przez łazik z Cumberland Mudstone w kraterze Gale. Laboratorium chemiczne Curiosity najpierw podgrzało filokrzemiany do temperatury czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, a następnie do ośmiuset pięćdziesięciu, aby następnie ocenić powstałe cząsteczki w spektrometrze masowym. Wcześniej Caroline Freyssinet z francuskiej Sorbony wraz z kolegami z NASA modyfikowała procedurę analizy, aby umożliwić wykrywanie cząsteczek organicznych o dłuższych łańcuchach. Modyfikacja ta przyniosła oczekiwany rezultat. Curiosity wykazał obecność dekanu, undekanu i dodekanu, a więc trzech długołańcuchowych węglowodorów z grupy alkanów. Stężenie alkanów wynosiło od dwudziestu siedmiu do pięćdziesięciu trzech części na miliard. Dla jasności, Curiosity wykrył tym samym najcięższe i najdłuższe cząsteczki organiczne na Marsie. Główni naukowcy stwierdzili następująco. To odkrycie poszerza różnorodność klas cząsteczek organicznych znalezionych na Marsie. To znaczące odkrycie, które pokazuje, że większe cząsteczki organiczne mogą zachować się w prymitywnych osadach marsjańskich pomimo intensywnego promieniowania i silnie utleniającego środowiska. Najważniejsze jest to, że odkrycie to nie tylko podsyca nadzieję, że w gliniastych skałach planety mogły przetrwać szczątki biologiczne, ale ma również szczególne znaczenie z innego powodu. Odkrycia Curiosity są szczególnie ekscytujące, ponieważ mogą stanowić pozostałości typowych biomolekuł. Znalezione alkany mogły więc pochodzić z długołańcuchowych kwasów tłuszczowych, takich jak te występujące w błonach komórkowych organizmów. W tym kontekście Freyssinet i jej współpracownicy twierdzą, że eksperymenty laboratoryjne potwierdzają hipotezę, że wykryte alkany były pierwotnie zachowane w gliniastej skale jako długołańcuchowe kwasy karboksylowe zawierające od jedenastu do trzynastu atomów węgla. Zgodnie z tym alkany powstały dopiero po podgrzaniu tych kwasów tłuszczowych przez łazik Curiosity, ale co to właściwie oznacza w praktyce? Czy znaleziska mają pochodzenie biologiczne, czy nie? Oczywiście naukowcy omówili również tę kluczową kwestię i doszli do następującego wniosku. Obecność dekanu, undekanu i dodekanu może wynikać z rozkładu długołańcuchowych kwasów tłuszczowych, takich jak kwas palmitynowy, stearynowy lub oleinowy, które w pewnych warunkach są uważane za biosygnatury. A to daje do myślenia. Jeżeli zostanie to potwierdzone, byłby to pierwszy przypadek znalezienia chemicznych pozostałości marsjańskich form życia, a tym samym dowód na istnienie życia pozaziemskiego. Jak dotąd wszystko wygląda spektakularnie, ale eksperci nadal zachowują ostrożność i nie otwierają jeszcze szampana.
Freyssinet wyjaśnia, jak dotąd związki aromatyczne i alifatyczne nie pozwalają nam jednoznacznie sklasyfikować ich pochodzenia jako biotycznego lub abiotycznego. Ponieważ teoretycznie, i to jest kluczowa kwestia, długołańcuchowe alkany mogą również powstawać w wyniku procesów czysto geochemicznych. Jednocześnie naukowcy podkreślają jednak, że odpowiednie procesy abiotyczne, znane nam ze źródeł hydrotermalnych, wytwarzają głównie kwasy karboksylowe o krótszych łańcuchach i tylko nieliczne kwasy tłuszczowe o dłuższych łańcuchach. W związku z tym wydaje się, że wahadło życia na Marsie rzeczywiście wychyliło się bardziej w kierunku pochodzenia biogenicznego. Potwierdza to fakt, że kwasy tłuszczowe wytwarzane przez organizmy ziemskie preferują łańcuchy węglowe o parzystej liczbie atomów węgla nad nieparzystymi. A alkany wykryte przez Curiosity pochodzą z kwasów tłuszczowych, które również mają głównie parzystą liczbę atomów węgla. Jednak mimo że obecnie pojawia się coraz więcej dowodów na to, że mikroorganizmy niegdyś siały spustoszenie na Marsie, nadal brakuje decydujących dowodów. Nie ulega wątpliwości, że ta niepewność jest co najmniej irytująca, ale nie ulega również wątpliwości, że przyszłość zapowiada znacznie większą jasność w tej kwestii. W końcu łazik Perseverance, kolega Curiosity na Marsie, również pozostawił na czerwonej planecie kilka próbek, które zostaną przywiezione na Ziemię w ramach przyszłej misji powrotnej i poddane znacznie bardziej szczegółowej analizie niż na miejscu. Czy Mars skrywa gigantyczny ocean? Co ciekawe, odkrycia dokonane przez łazik Curiosity nie są bynajmniej jedynymi pozycjami na teoretycznej liście elementów niezbędnych do powstania życia na czerwonej planecie. Wręcz przeciwnie, analizy marsjańskiego meteorytu dostarczyły ostatnio informacji, że we wczesnym okresie istnienia planety w obszarach wulkanicznych mogły występować gorące źródła. Jak powszechnie wiadomo, takie systemy hydrotermalne są zawsze uważane za potencjalne kolebki życia, dlatego potwierdzenie tej hipotezy znacznie zwiększyłoby prawdopodobieństwo pojawienia się wczesnych mikroorganizmów na Marsie. No i oczywiście jest jeszcze skała wykryta przez łazik Perseverance, która jest pokryta ciemnymi śladami zawierającymi żelazo i fosfor, a takie plamy Lamparta na Ziemi są zazwyczaj spowodowane przez mikroorganizmy. Ale to, co eksperci znaleźli w danych sejsmicznych z sondy Mars Insight należącej do NASA, jest nie mniej zapierające dech w piersiach. Sugeruje to bowiem, że pomimo wszystkich zakurzonych powierzchni, planeta posiada zbiornik ciekłej wody na głębokości jedenastu kilometrów i tu pojawia się haczyk. Nie mówimy tu o jakiejś marnej marsjańskiej kałuży, ale o ilości wody wystarczającej do utworzenia oceanu o głębokości od jednego do dwóch kilometrów obejmującego całą planetę. Obecnie uważa się za pewne, że Mars był kiedyś pokryty pełnowymiarowymi morzami, jednak większość naukowców zakłada, że większość wody z Marsa została ostatecznie wyrzucona w przestrzeń kosmiczną przez wiatr słoneczny. Ale co jeżeli to nieprawda? Co jeżeli chłodna woda nigdy nie zniknęła z czerwonawej powierzchni, a po prostu wsiąkła w głąb marsjańskiej skorupy?
W takim razie doszlibyśmy bezpośrednio do tezy, którą zespół kierowany przez Vashona Wrighta z Uniwersytetu Kalifornijskiego w San Diego zbadał na podstawie danych sondy Mars Insight. Naukowcy przeanalizowali trzęsienia marsjańskie zarejestrowane przez sondę w regionie Elysium w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego i doszli do sensacyjnego wniosku. Z jednej strony analiza wykazała, że środkowa skorupa Marsa jest rzeczywiście porowata i poprzecinana pustkami, jak wcześniej podejrzewano. Z drugiej zaś strony dane sejsmiczne sugerują, że te drobne pęknięcia i szczeliny są wypełnione wodą w stanie ciekłym. W rzeczywistości te naturalne zbiorniki wodne mogą stanowić nawet około siedemnaście procent tamtejszej skały. Innymi słowy, zebrane dane można najlepiej wyjaśnić faktem, że środkowa skorupa planety zawiera wodę w dużych ilościach. Dla kompletności należy wspomnieć, że tak jest tylko wtedy, gdy wyniki badań są reprezentatywne nie tylko dla lokalizacji sondy marsjańskiej, ale także dla reszty planety. Jeżeli jednak tak jest, a to jest właśnie ekscytujące, czerwona planeta może mieć gigantyczny zbiornik wody gruntowej zgromadzony w głębokich porach skał. Teraz możesz nazwać gigantyczne wideo swoim własnym, przechowywanym w swoim kanale subskrypcji. Po prostu naciśnij kciuk i subskrybuj, aby nigdy nie przegapić nowego filmu od nas. Do zobaczenia.